Dzień dobry, dzień dobry. Telewizja Żukowska nadaje z Białegostoku. I z wielką przyjemnością przedstawiam Wam Justynę Wincko, która, zobaczcie, że nie jest przedzielona ode mnie ekranem, że ona na jednym zoomie, a ja na drugim, tylko my razem w tym samym ekranie, bo Justyna jest również z Białegostoku i ja mam przyjemność pierwszy raz prowadzić wywiad na żywo.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Justyna. Justynę znam od kilku miesięcy. Justyna wróciła, tak jak ja, ze Stanów po wielu, wielu latach, zaraz Wam troszeczkę o tym opowie. I skontaktowała się kiedyś ze mną, ponieważ ktoś tam mnie polecił, nie wiedząc, że ja również z Białegostoku jestem. Poznałyśmy się z Justyną. Justyna skorzystała z mojego kursu WYSTARTUJ jako coach, który właśnie skończyła. I ponieważ ma bardzo ładne wyniki w tym kursie, dlatego zaprosiłam ją na wywiad, żeby opowiedziała początkującym coachom, jak odbywało się pozyskiwanie pierwszych klientów, jakiego doświadczenia nam była, czego się spodziewała, czego się nie spodziewała, po to, żeby zachęcić, dodać otuchy ludziom, którzy jeszcze są na tym poziomie wychodzenia w ogóle do świata. Justyna ma też bardzo ciekawą specjalizację, którą ma na teraz, być może zmieni jeszcze ją, ale na ten moment wybrała sobie coś bardzo ciekawego, także przygotujcie się na fajne informacje. Justyna, ty byłaś w Nowym Jorku? Czy gdzie byłaś w Stanach?
W Nowym Jorku.
W Nowym Jorku, jak długo?
Ponad 20 lat, 25.
Ponad 20 lat w Stanach. Co tam robiłaś? Czym się zajmowałaś?
Pracowałam w programie dla dzieci autystycznych, głównie dzieci z opóźnieniami w rozwoju.
Mhm.
Najpierw byłam terapeutą początkowo, a później byłam dyrektorem tego programu przez ostatnie 10 lat.
Super, czyli robiłaś takie rzeczy troszeczkę pokrewne może, nie coaching sam, ale pokrewne pomocy ludziom. Prowadziłaś też własną fundację, tak?
Nie, to był program Departamentu Edukacji i myśmy działali pod tym programem. Byłam też przez 20 lat mentorem dla nowych terapeutów, a także mentoring, coaching to już robię od wielu lat.
Świetnie. I wróciłaś do Polski po 20 latach. Oczywiście wszyscy ci pytają, to dlaczego wróciłaś do Polski? To ja też cię zapytam.
Nie dlaczego, tylko do czego wróciłam.
O właśnie, dobre, no dobrze. Do czego wróciłaś do Polski?
Do siebie wróciłam. Do siebie tak, jaką chciałam być, do swojej rodziny, do bycia autentyczną, bycia sobą i nie chciałam już nic udawać i nikomu nic udowadniać, tylko po prostu sobą być.
Bardzo mi się ta odpowiedź podoba. Ja na pewno rezonuje ze mną i też się podpisuję pod tym, bo ja bardzo często jestem pytana, dlaczego po 25 latach wróciłam. To jest, ja wróciłam do siebie właśnie, do swoich uliczek, do swojej energii <laughs> i tak dalej. Także bardzo się cieszę. Jak ci w Polsce jest? Jesteś tutaj ile czasu?
2 lata, 2,5 już prawie.
Okej, i jak?
Bardzo dobrze. Ja się w Polsce czuję doskonale i jestem bardzo szczęśliwa w Polsce.
Super, okej. No dobrze, to teraz tak, wróciłaś do Polski i tutaj kończyłaś studia coachingowe dodatkowe.
Najpierw skończyłam psychologię biznesu na Koźmińskim, ale już, bo taki był mój zamysł, żeby zacząć pracę w korpo, No i te studia przekonały mnie o tym, że psychologia tak, biznes niekoniecznie w korpo.
Mhm.
Biznes swój, ale nie korpo. I wtedy poszłam na SWPS, na coaching i skończyłam coaching w grudniu.
Świetnie, tym bardziej, że w Stanach też pracowałaś dla Departamentu Edukacji, ale to miałaś taką funkcję, gdzie miałaś dużo własnej decyzyjności i sama sobie układałaś pewne rzeczy. To też
Tak, i prowadziłam też firmę konsultingową, także to już zupełnie byłam dla siebie swoją szefową, także do tego mnie trochę raczej skłaniały moje przekonania.
super. No dobrze, skończyłaś szkołę i co się później działo? Jak to było z pozyskiwaniem klientów? Opowiedz swoją historię.
Opowiedzieć historię, dobrze. No więc skończyłam szkołę w grudniu, byłam bardzo szczęśliwa z tego powodu, miałam mnóstwo pomysłów, bo to jeszcze nowy rok, więc postanowienia noworoczne. No a potem się okazało, że ja nie wiem, co dalej robić.
Mhm.
I Małgosiu, nie wiem, czy pamiętasz, ale na zakupach się spotkałyśmy w galerii.
Tak.
No i wtedy sobie przypomniałam, <laughs> że wiem, kto mi pomoże w tym.
Super.
I dlatego zapisałam się właśnie na Wystartuj. No i wtedy się zaczęło dziać.
Ekstra. Dobra, wiesz co, ja bym Cię poprosiła, żebyś opowiedziała trochę, jakie były Twoje problemy z pozyskiwaniem klientów, albo że dlaczego nie wiedziałaś, od czego zacząć, bo bardzo wielu coachów łączy się z tym i czują się tacy właśnie nieporadni w tym, że okej, skończyłem szkołę, nie wiem co dalej, utknęłam, niby powinnam od razu wyjść, coś robić, ci klienci powinni przyjść, a tak nie jest. Dlatego rozmowy z takimi osobami jak Ty, które miały ten problem, pokonały go, zrobiły coś, są karmiące dla wielu osób.
<clears throat>
Więc jak to było u Ciebie? Co było problemem?
Co było problemem? Problemem było to, że ja nie wiedziałam, jak o sobie mówić jako coach. Właśnie dokładnie nie wiedziałam, jak wytłumaczyć i co powiedzieć, żeby ludzie mnie zrozumieli.
Mhm.
I wtedy właśnie przyszło to, co, kto, jak.
Mhm.
I to mi pomogło ustawić się tak jakby w pozycji coacha i zacząć o tym rozmawiać. A poza tym nie wiedziałam, gdzie mam wyjść, do kogo mam wyjść, gdzie mam wyjść, jak to zrobić.
Okej.
I wtedy te wszystkie pomysły z organizowaniem networkingu takiego, żeby wśród znajomych opowiadać, spotkania na grupach, wyjścia do ludzi, warsztaty takie dla małych grup.
Mhm.
I to wszystko zaczęło po prostu do mnie jakoś tak wtedy, wszystko się układać w jedną całość, jak to robić.
Tak, bo to już robiłaś, jak już byłaś na kursie, ale mamy z tyłu fotografkę, ponieważ ja robię pierwszy raz wywiad na żywo, bardzo się cieszymy, to Ewelina nam robi zdjęcia na Instagrama. <laughs> Zanim zaczęłaś kurs, jakie były Twoje próby podejmowane przez Ciebie, pozyskiwania klientów, mówienia o sobie, o coachu, po prostu jak to przebiegało?
To tak naprawdę nie przebiegało. Ja próbowałam coś dać, jakieś posty na Facebooku, powiedzieć coś swoim znajomym, ale tak naprawdę nie miałam odwagi w ogóle, żeby zacząć o tym mówić i nie miałam pomysłów na to, gdzie tych klientów szukać.
Mhm.
Bo rok wcześniej zaczynałam swoją firmę All About English i pozyskiwać klientów na angielski, ale to było proste, nie trzeba ludzi namawiać do tego, żeby się uczyli angielskiego.
Mhm.
Wystarczyło jedno ogłoszenie na Facebooku i miałam grupę ludzi.
Mhm.
Natomiast no, z coachingiem było trochę trudniej. Było trochę trudniej, dlatego że no, nie bardzo wiedziałam, od czego mam zacząć i jak mam powiedzieć o sobie, jakim coachem ja jestem, co ja tak naprawdę robię, w czym ja mogę pomóc i gdzie w jakich grupach tego szukać i jak to wszystko zorganizować, żeby zachęcić ludzi, żeby zainteresować ich moją osobą i w ogóle procesem coachingowym.
Mhm. No właśnie. I tutaj, bo ty tak troszeczkę to bierzesz na siebie wszystko, mówisz, bo ja nie wiedziałam tego, ja nie wiedziałam tego, ja nie wiedziałam tego i to jest prawda, ale również jest ta, odczułaś tą różnicę pomiędzy ogłaszaniem się z angielskim, gdzie to było zrozumiałe, jak powiedziałaś, nie trzeba ich było namawiać, bo jaka jest różnica pomiędzy nauczaniem angielskiego albo oferowaniem nauki angielskiego, a coachingiem?
Jaka jest różnica?
Jaka jest różnica, dlaczego to, wiesz, to, co ty mówiłaś, nie działa? Mówisz, okej, tu oferuję coaching, może, proszę bardzo, możecie przyjść. Jakieś posty robiłaś na Facebooku do znajomych, co nie zadziałało tutaj?
Co nie zadziałało? Myślę, że ludzie tak do końca nie wiedzą, co to jest ten coaching.
Właśnie.
Nie mają pojęcia, po co im to potrzebne i czy w ogóle im to potrzebne.
Dokładnie. Tak.
I pierwszym moim takim zdarzeniem z tym było to, że jak zaczęłam na jakichś spotkaniach ze znajomymi opowiadać i taka konsternacja, ale o czym ona w ogóle mówi, co to jest takiego.
Mhm.
Natomiast teraz, jak mówię, no to widzę zainteresowanie, zaczynają się pytania, ludzie chcą wiedzieć, co ja robię, jak ja to robię. I zaczynają się interesować tym, czy może to by było dla nich, a jeśli nie, to może polecić komuś, kto w jakiś tam sposób w ich mniemaniu potrzebuje.
Mhm.
Także, a poza tym no nadal jest ta, ja o tym nie wiedziałam w ogóle, że w Polsce coś takiego istnieje, bo w Stanach coach to jest ta, no to jest jednak osoba, która ma autorytet i do którego chętnie ludzie słuchają i przychodzą, natomiast widzę, że w Polsce jest tak jednak dystans taki. Coach, a co to takiego? Jest taki zawód w ogóle?
Mhm.
Kto to jest taki coach? No i musiałam to jakoś tak po prostu zrozumieć, dlaczego jest taka mentalność, a nie inna.
Mhm.
Uczę się wielu rzeczy w Polsce i to była jedna z rzeczy, których muszę się nauczyć, że ludzie nie są aż tak bardzo otwarci i nie są ani otwarci do nowych rzeczy, ani otwarci do mówienia o sobie.
No i druga rzecz to, że no jednak jakiś tam stygma tego coachingu jest taka negatywne nastawienie i to jest bardzo trudna bariera do przełamania.
Mhm. Wiesz co, to jest bardzo ciekawa obserwacja akurat z tym. Ja mam klientów z różnych krajów, na przykład mam klientkę w tej chwili z Australii, którą pozdrawiam, jeżeli to ogląda, i ona mi opowiada też, że w tej chwili w Australii, gdzie coaching w ogóle zaczął się w Australii, zresztą jest bardzo wiele szkół coachingowych w Nowej Zelandii, Australii i w Stanach.
Mhm.
I tam w tej chwili też jest taka troszkę fala hejtu przechodzi na coaching. Także to czasami to nie jest tylko Polska, ale na pewno Polacy są dużo bardziej ostrożni, tacy my nie zaufamy tak od razu, to po pierwsze, a po drugie rzeczywiście świadomość w ogóle coachingu jako metody, która może rzeczywiście pomóc, jeszcze rozwija się, że tak powiem, w Polsce.
Mhm. Mhm. Mhm.
Także natknęłaś się na tego typu rzeczy, super. Ale nie zrezygnowałaś, tylko powiedziałaś, ok, ja to robię i weszłaś do kursu, zrobiłaś swoją robotę i w tej chwili jak wygląda twoja praktyka?
Jak wygląda moja praktyka? Więc stopniowo zdobywam nowych klientów. Mam w tej chwili 5 klientek
Brawo.
i nadzieję na to, że i ochotę na to, żeby pozyskać więcej klientów. W tej chwili nie bardzo mam nawet przestrzeń na to, bo jeszcze mam swoich uczniów z angielskiego, ale myślę, że krok po kroku będę przechodziła już totalnie na praktykę tylko coachingową.
Mhm. Świetnie. 5 płatnych klientów, rozumiem, tak?
Mhm, tak.
Czyli już zarabiasz w tej chwili na coachingu, już masz normalnie dochody z tego coachingu.
Tak. Tak, tak. Mhm.
Bardzo się z tego cieszę. Kim są twoi klienci?
Kim są? Więc wyklarowały się dwie, a nawet trzy grupy, <laughs> powiedziałabym, bo najpierw trafiły do mnie dziewczyny, które, liderki, które właśnie z psychologii biznesu, które zaczęły swoją działalność jako lider zespołu i za bardzo nie wiedziały, czy one są liderem, czy menadżerem. No i jako że ja skończyłam leadership w Nowym Jorku i byłam liderem przez 20 lat, więc dokładnie wiem, jak mam im pomóc, więc to jest bardzo ciekawy proces.
Mhm. Super.
Mam dwie dziewczyny, które planują powrót z zagranicy i to jest kolejna moja taka bardzo ciekawa działka, której działam. To jest właśnie oferowanie pomocy osobom, które chcą podjąć decyzję, czy wrócić, lub tym, które już wróciły i za bardzo nie wiedzą, co tu zrobić, jak się odnaleźć.
Jak się tutaj odnaleźć? Tak.
No i mam dwie klientki, jedna z dziewcząt już się zdecydowała, że wraca, już pakuje walizki, natomiast druga pewnie nie wróci, ale natomiast znajdzie swoje miejsce tam i gdzieś tam karierę zawodową będzie w innym kierunku trochę kierować.
Super.
No i mam też dziewczynę, która jest po rozstaniu I wszystkie te trzy rzeczy bardzo ze mną rezonują, bo powroty, rozstania, tęsknoty, no i leadership. Także wszystko to akurat tak się składa.
Czyli świetnie. I dzięki, że o tym mówisz, dlatego że na początku jako coachowie właśnie mamy tendencję i bardzo dobrze często pracować z różnymi grupami docelowymi, z różnymi klientami i jest to super słuszne, dlatego że możemy spróbować i z tym, i z tym, i z tamtym, zobaczyć, jak my się czujemy. Co ciekawe jest również to te wszystkie grupy docelowe, które w tej chwili masz, ci klienci odzwierciedlają też twoje doświadczenia życiowe, twoje lekcje życiowe i dlatego pewnie masz więcej empatii, więcej zrozumienia, więcej dodania tam po prostu, rozumiesz mocniej kontekst. No, a takie rzeczy jak powroty ze Stanów czy z jakiegokolwiek kraju, szczególnie po długim pobycie za granicą, to nie są proste decyzje i odnalezienie się tutaj to też nie jest prosta decyzja i to nie jest prosty proces.
Tak, ja myślę, że właśnie, bo ja bardzo dużo piszę postów na Facebooku i głównie te moje klientki stamtąd mam. Myślę, że to właśnie one szukają w tych moich postach odpowiedzi i później chcą, widzą, że to jest jakiś temat, który gdzieś tam dotyka jej i dlatego nawiązujemy taki kontakt, że wiem, bo wiedzą, zaufają mi, że ja potrafię im pomóc.
Mhm. Super. Justyna, jak teraz mówisz o coachingu, że jest to zrozumiane?
Bo mówię to, co czuję. Ja czuję, że jestem coachem i czuję, że mogę pomóc i widzę to, że to działa, że te dziewczyny robią ogromne postępy w swoim odczuwaniu siebie, w działaniu, w rozumieniu, kim są. I jak to widzę, to po prostu no wiem, że ja jestem coachem i że ja potrafię to robić, że to jest coś, co działa.
Tak. Czyli jedną częścią tego, co ty zyskałaś podczas tego procesu wychodzenia po klientów i pracy z nimi, to jest taka pewność siebie, osadzenie się w swojej roli i takie wiem, że jestem coachem i ufam sobie jako coach i zupełnie o tym inaczej mówię, ale ja myślę, że ty masz też inny komunikat w tej chwili, dlatego że jak zanim zrobiłaś kurs, jak mówisz, jak ja komunikowałam, to oni mnie nie rozumieli, a teraz cię rozumieją, więc to jest innego w twoim komunikacie.
Co jest innego? Mówię przede wszystkim do kogo, komu mogę pomóc, tak? Że no, różne to są grupy, więc na grupach, które są o powrotach, piszę, że jeżeli myślisz o tym, żeby wrócić, jeżeli to rozważasz, albo wróciłaś i nie wiesz, co ze sobą zrobić, w którym kierunku pójść, to ja ci mogę pomóc, tak? I w jaki sposób ci mogę pomóc, że zobaczymy, jakie masz, gdzie jesteś w tej chwili, jaka jest twoja obecna sytuacja, jaki masz potencjał, jakie masz zasoby.
Świetnie.
Później ułożymy plan, będziemy do tego planu dążyć, no a na koniec zweryfikujesz, czy rzeczywiście zadziałało, tak? Więc sytuację obecną analizujemy i przedstawiamy jakieś tam możliwości rozwoju, no a później idziemy w tym kierunku, w którym klient sobie zażyczy.
Super. I zobaczcie, jak to brzmi konkretnie w tym wszystkim, prawda? Że to nie jest, jestem coachem, mogę wszystkim pomóc i mówię o coachingu, że coaching to jest taka super piękna metoda, tylko to jest stawienie się na konkretnych grupach, które mają już dyskusję rozpoczętą na temat powrotów i czy w tą, czy w tamtą. Pojawia się osoba, która mówi, słuchaj, ja się tym zajmuję, mogę Ci pomóc, możesz przyjść do mnie na wstępną konsultację za darmo, robię to i to. I zobaczcie, że Justyna mówi w bardzo taki przyziemny, bardzo konkretny sposób o tym. To nie jest to latanie w obłoczkach, prawda?
Nie, no bo to jest konkretna praca, to jest konkretna praca z konkretnym człowiekiem, na konkretnych zasobach, konkretnymi metodami.
Tak. Czego dowiedziałaś się o sobie jako o coachu podczas pracy już z klientami płatnymi i rzeczywistym rozwiązywaniu ich problemów? Jakim coachem jesteś?
Jakim coachem jestem? Dowiedziałam się sobie, że mam bardzo dużo cierpliwości, czego nie wiedziałam. Mam bardzo dużo empatii, zrozumienia i taką chyba chęć, żeby autentycznie pomyśleć, co ta osoba potrzebuje. Zaczęłam wycofywać swoje ja trochę. I z tego mentora, którym zawsze byłam, że moja tylko droga jest słuszna, zaczynam zauważać, że ludzie inaczej czują, ludzie inaczej myślą, mają inną wrażliwość i tego się uczę.
Mhm.
Poznać tą wrażliwość i te potrzeby tych moich klientów.
Mhm. To jest proces, który myślę, że prawie wszyscy przechodzimy, pomimo tego, że szkoły uczą nas tego, że coaching to jest właśnie niepodpowiadanie swoich rozwiązań i tak dalej, ale wyjście z roli mentora jest czasami trudne. Dla mnie też było trudne, takie jak to nie podpowiedzieć w pewnym momencie, ale uczymy się tego. To jest taki nasz rozwój osobisty w tym wszystkim, bo to też to są skille, które nam potem pomagają w życiu, nie?
Mhm.
To nie jest tylko w coachingu. A jak byś określiła siebie, jaka marka, że tak powiem, ci się wyłania, osobista z ciebie? Jaką masz dynamikę jako coach? Jaka jesteś? Jaka jest osobowość ciebie jako coacha?
Osobowość mojego coacha. Ja jestem optymistką na 100% i ta moja energia, wydaje mi się, że zawsze, zawsze zwycięża. Jestem coachem, który dużo działa na uśmiechu, na pozytywnych aspektach. Potrafię też wzruszyć się razem z klientami. To nie jest tak, że lekceważę ich potrzeby, kiedy łzy się pojawiają bardzo często. I jestem coachem wspierającym, ale jestem też coachem, który dąży do przemiany.
Świetnie.
Ja jednak chcę widzieć ten błysk w oczach i to, że ja mogę i zrobię i robię.
Mhm.
I wtedy pytam, no to co zrobiłaś, to jak zrobiłaś, gdzie idziemy?
Cudownie.
Więc Łagodnie, ale nie do końca, wymagam też trochę.
No właśnie.
Także chcę, żeby, nauczyłam się od Ciebie, że nie moje prace domowe, bo jako pani nauczycielka zawsze zadawałam swoje prace domowe.
Tak.
Teraz pytam, co możesz zrobić, co byś chciała zrobić, na ile jesteś gotowa i to super działa.
Mhm.
Ludzie podejmują decyzję, że ja dam radę teraz zrobić na kolejnej sesji tyle, i wtedy to robią.
Mhm.
Także to jest bardzo mnóstwo nauk, Małgosiu, od Ciebie zasięgnęłam. Także mogłabym z każdego modułu teraz powiedzieć, co wzięłam, tylko ja robiłam Twoje wszystkie moduły na 100%.
Dzięki. No i właśnie.
I to jest tak, że żadnej pracy domowej nie ominęłam, żadnego quizu, żadnego spotkania, na wszystkich spotkaniach byłam. Więc jeżeli to ma zadziałać, no to musi zadziałać takim systemem, jak Ty to robisz. Czyli to wszystko ma logiczną całość, to wszystko ma praktyczne zastosowanie.
Dzięki.
Bo tylko jeżeli się posłucha tylko, co tam ludzie mówią na spotkaniu, czy tam zrobi się trochę, poczyta, no to później można nie osiągnąć efektów takich, jak się osiąga. Ja natomiast sobie postanowiłam, że ja to zrobię na 100%, no i zrobiłam na 100%. Jak zaczęło działać, no to już wtedy wiatr w skrzydła i lecimy.
Dziękuję bardzo, dzięki. Ja wrócę do jednej rzeczy, którą powiedziałaś. Powiedziałaś, że już w tej chwili to jestem takim coachem, który jest z jednej strony cierpliwy, z drugiej strony już tam właśnie stoję przy tym kliencie, potrafię się wzruszyć, mam bardzo dużo takiego pozytywnego myślenia i pozytywnego prowadzenia. I to jest ciekawe, zobaczcie, że tego typu wnioski o sobie jako o coachu można dopiero wysnuć, jak się z tymi klientami pierwszymi popracuje. Że my tego nie wiemy na początku. Wiemy, że mamy jakieś cechy osobowościowe, ale co, jakim coachem będziemy, jakie cechy tam będą grały główną rolę, dowiadujemy się właśnie w pracy z klientami. I to jest piękny moment, jak Justyna, która popracowała już z tymi klientami, może nam o tym opowiedzieć. To już jest wyłanianie się marki osobistej. Także nawet po to warto to zrobić, po tych klientów wyjść, ich zdobyć, ich, żeby zobaczyć, jakim ja jestem coachem i mieć fan budowania tej marki, prawda? Jakbyś miała jakieś słowa otuchy, że tak powiem, skierować do coachów, którzy są jeszcze przed tym etapem wyjścia, którzy próbują, nie bardzo mają jakiś tam response, odzew z tego rynku i trochę się frustrują. Jak byś im dodała otuchy, że co tutaj można?
Co można? Po pierwsze, dać sobie czas na to, żeby po tej szkole trochę odpocząć. Ja długo nie odpoczywałam, bo moja niecierpliwość nie pozwoliła, ale 2 tygodnie sobie odpoczęłam. Czyli dać sobie odpocząć, poukładać to wszystko i później tak pomału zrobić plan, co ja mogę zrobić.
Tak.
I konkretnie, jeżeli się zrobi konkretny plan i cel, i datę tego celu, tak jak myśmy ustaliły, że do września 5 klientów, o nie, do czerwca było 5, ale miałam konkretny plan, konkretny cel i później wzbogacać to. Pomysły zaczynają przychodzić nie wiadomo kiedy. Jak już zaczniesz działać, one zaczynają przychodzić i będą momenty, kiedy znowu nie wiem, może nie wiem.
Mhm. Mhm.
I jedna bardzo ważna rzecz, nikogo nie słuchać, kto mówi, że się nie uda.
Bo ludzie czasami mówią, no nie, no nie wyjdzie ci, to się nie może udać. Szczególnie coachowie, którzy nic nie robią i myślą, że klienci przyjdą sami.
Mhm.
Także mówią, nie, no mi się nie udało, więc pewnie to nie działa, nic w tym kierunku nie można zrobić. Można, tylko po prostu z planem, z energią i możliwości i pomysły każdy sobie zapisać i spróbować. Najwyżej nie wyjdzie. Jeżeli w tej grupie nie wyjdzie, no to trudno.
Mhm.
Jeżeli na tym spotkaniu nikt się nie zapisze, trudno, no to będzie następne. Ale no ja jestem na tym etapie, że bardzo mi się chce wszystkiego spróbować i ciągle mi mało. Ja cały czas myślę, co jeszcze i jak jeszcze i gdzie jeszcze.
Super. Mhm. To twoje takie pozytywne myślenie i taka pozytywna akcja, że tak powiem, w tobie, to widać w ogóle, wiesz, w twoim sposobie mówienia i to na pewno bardzo też pomaga twoim klientom do takiego stanięcia do tego, do takiego stanięcia, że jak ja się decyduję na coś, to ja to po prostu robię i jak coś mi nie wyjdzie na tym spotkaniu, no to idę na następne i robię to tam po prostu i nie zrażam się. I też dzięki, że powiedziałaś o tym, że tak, i tak czasami bywa, że czasami rozmawiamy z innymi coachami, którzy niekoniecznie próbowali cokolwiek zrobić, albo próbowali, ale złymi sposobami i no i po prostu im nie wychodzi na ten moment jeszcze. I mogą mieć troszeczkę tendencję ściągania nas w dół, że no wiesz, to nie rynek jest straszny i tak dalej. To nie jest prawda. Rynek w Polsce jest bardzo dobry, rynek na świecie jest w ogóle bardzo dobry na coaching, ale trzeba wiedzieć, jak to podać, gdzie pójść i nie zrażać się, także głowa do góry. Super. Jakie są twoje plany, Justyna? Myślisz, do jakiej grupy docelowej cię ciągnie? Bo masz te trzy na razie tutaj. Co myślisz, że będzie twoim rozwojem?
O, to ciekawe pytanie. Nie wiem. Nie wiem, próbuję jeszcze myślę. Mam jeszcze jedną grupę docelową, której myślę, to są właśnie rodzice dzieci autystycznych, bo mam ogromne doświadczenie i prowadziłam tu firmę konsultingową przez wiele lat, więc wiem, jak rozmawiać z tymi osobami.
Mhm.
Natomiast na razie jeszcze odpoczywam od tego tematu, ale pewnie przyjdzie moment, że będę gotowa.
Okej.
Próbuję różnych dróg, natomiast bardzo mnie ciągnie właśnie jednak do kobiet liderów. Chyba w tym kierunku. Ja lubię ludzi z energią, ludzi, którzy gdzieś tam może brakuje im pomysłów, co ze sobą zrobić, ale którzy chcą coś zrobić.
Mhm.
I jeżeli trafię na osobę, która ma podobną energię do mnie, no to wtedy się dzieje. To wtedy zaczynamy i nie ma, że nie mogę, tak?
Mhm.
Więc kobiety, które mają jednak jakiś tam plan na siebie, mają jakiś pomysł na siebie, ale dokładnie nie wiedzą, jak ten pomysł realizować, to myślę, że to jest ta grupa, która, i nawet niekoniecznie kobiety, bo mam też, mam pana przecież, zapomniałam o panu. Czyli nawet mężczyźni, to jest młode osoby, które gdzieś tam chcą coś zmienić, dokładnie nie wiedzą jak i brakuje im pewności siebie, brakuje im takiego, no brakuje mi polskiego słowa teraz.
Nie szkodzi. Nie, powiedz po angielsku.
Confidence takiego i pewności siebie, tak?
Pewności siebie, zaufania do siebie, tak.
I tego I'm good enough.
Mhm. Mhm, jestem wystarczająco dobry, tak.
Tak, także tego widzę po prostu, że tak troszkę wycofani są jednak i wtedy ja wchodzę, no widzę, że się zmienia. <laughs>
Świetnie, cudnie. Justyna, czyli to, z jaką grupą będziesz pracować już, jak będziesz budować biznes, jeszcze jest nie do końca wiadome. Może spróbujesz tego, później tego i tak dalej, ale na pewno zaczniesz dowiadywać się już w październiku.
Tak, tak, ja już nie mogę się doczekać.
<laughs>
To znaczy, ja mam konsultację z tobą, żeby ułożyć plan, bo ja do października nie będę czekać. Jeszcze jest 3 miesiące, ja muszę coś robić.
Mhm.
Także w tym czasie mam nadzieję, że pomożesz mi jakiś zbudować plan na wakacje. Troszkę może wolniej to będzie szło, ale chcę też działać.
Mhm.
Natomiast no od października, no to już konkretnie chcę zbudować taki konkretny biznes coach.
Bardzo się cieszę. Ja będę Ci, że tak powiem, z wielkim honorem i z wielką radością w tym pomagać. Także dzięki. Justyna, dziękuję Ci bardzo, że przyszłaś do mnie, do mojego studia telewizji Żukowska.
Pięknie tu jest, więc ja chętnie przychodzę.
<laughs> Że wypiłyśmy sobie razem kawkę i herbatkę tutaj i że mogłaś się podzielić z coachami, którzy być może dopiero są na początku drogi, że jest wyjście, że można, że da się, że trzeba mieć pozytywne nastawienie do tego i spokojnie można mieć swoich klientów, zacząć zarabiać, zacząć wiedzieć tym, jakim coachem jestem i mieć plan na później, czego oczywiście wszystkim Wam mocno życzymy.
I ja również życzę.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.